Będziemy lecieć 30 minut do Warszawy.
To ja tyle jadę do...
Nasz załadowany.
Nie wiem, czy to... Moje tak ładnie pachną te margary, czy twoje?
I ogólnie to miałam siedzieć przy oknie, a jak widać nie siedzę. Przyjechaliśmy do spania i ta podróż była najdłuższą podróżą w historii naszych transportów z lotniska gdziekolwiek. Było okropnie.
Pokój.
Widok z okna wygląda tak! Jest piękny! Czekamy na najdroższą kawę w naszym życiu i tutaj zostawia się tipy, co nie? Jak płaciłam kartą, to tam było mega agresywna informacja o wyborze, ile zostawiasz tipów i taki mini, że o, skip.
Weź.
Mamy na śniadanie donaty. Takie piękne, amerykańskie.
Jezu, ale glazurowe.
I kawę. I taki jest widoczek piękny. W ogóle tutaj każdy jest tak miły i cały czas coś do nas gada.
Małe te donaty w chuj. Małe te donaty w chuj. Zrób mi zdjęcie, jak żremy.
My mamy dzisiaj trochę dzień nic nie robienia.
Jest trip konkretny, ale jest trip konkretny, no.
Tak. Jest.
Patrzymy na wszystko dookoła, bo wszystko jest tak interesujące. No może nie pokaż.
Tak, już ci pokazuję, proszę. Mamy tak 4 dni zaplanowane i na przykład dzisiaj nie mieliśmy, więc dzisiejszy dzień to jest City Day.
On mniej więcej. Dzisiaj chodzimy i patrzymy po prostu.
Także idziemy sobie do Trump Tower teraz. Jesteśmy w Apple, bo ktoś... Widać? Widać, że jesteśmy w Apple?
Patrz, to są te batery paki.
Widać.
To są te batery paki.
Tak, a kto się jara cały czas Apple sklepem? Ty, bo jesteś fanką.
Nieprawda.
<gasps> Tak. Idziemy na Piątą ulicę i potem sobie coś zjeść.
Nie no, na razie to idziemy się ogrzać w Central Parku.
Chciałam pominąć ten moment, bo on nie jest New York moment, ale okej.
Ale to jest w ogóle gęste, te drzewa są, patrz.
No mega, jest tak ładnie, że o. Jesteśmy w Sephorze na Soho, która jest ogromna i jest tutaj wszystko. I mam trzy rzeczy, które zawsze chciałam, z czego jeden to jest róż z Rare Beauty, którego nie ma na polskiej Sephorze od miliona lat. I akurat wszystkie trzy rzeczy były ostatnie, więc uważam, że to jest przeznaczenie, także biorę wszystkie trzy.
Czy ty już robisz unboxing?
Tak, bo jestem tym typem białasa, że musi.
<laughs> Czy musi otwierać coś od razu, jak kupi?
Tak.
O ty!
Patrz, to jest jakieś slajmowe.
Patrz. Ale to jest takie z wosku chyba. Co to jest? Dobra, ale nie dzisiaj, nie dzisiaj.
Patrz, jaki piękny.
Co robimy?
Ja poprawiłam nos i użyłam nowego bronzera, który wygląda tak, jest piękny i pędzelek też jest piękny, też wydrukowałam.
Wow. Wow. Ale ten budynek tam, nie wiem, czy to widać, tam ten jest tak gigantyczny, jest ogromny.
Chyba się jeszcze przyznam. Zrobiliśmy nowego Polaroida i chcieliśmy pokazać wszystkie poprzednie, bo coś się zepsuło i albo zepsuły się wkłady, albo Instax, ale mają takie jakieś światełko.
Nie wiem, czemu tak jest. Każde ma takie... To zdjęcie było takie super, gdyby nie to.
No wiem, no z jednej strony fajnie, no ale na jednym, a nie na wszystkich.
No ale pytanie, czy to jest kwestia rzeczywiście wkładów, czy może aparatu? Też przeżył dużo chyba.
No wiem, ale ja go lubię mega, ma ładny kolor. Ale jest mega, mega stary, ma z 7 lat. Jezu, jak dużo. Ale jest piękny! I nie ma tutaj tej takiej osłonki, bo kiedyś upadł i nie ma.
To tu była osłonka jeszcze.
Tak była, ale dawno temu.
No to może dlatego.
Nie, no ale to już z 5 lat, to już robił normalnie potem.
Dobra, co testujemy jako pierwsze?
O, nagrywamy. Dobra. <laughs> To wygląda, jakby było mega, mega dobre. Nagramy test i tego, i tego zaraz, ale wydaje mi się, że najpierw zjedzmy to, bo to wygląda tak właśnie jak ten klon.
No to dawaj, open it up. Że policyjny.
No tak, no bo w filmach jak cops jedzą i w ogóle, to...
O nie. Uwaliłem cię. Nie no. No myślałem, że to będzie takie suche.
I jeden wychodzi za 50 centów, co jak na kraj, w którym jesteśmy, jest aż
Ale naprawdę bardzo dobre.
podejrzaną ceną, no.
To jest w sumie nasz obiad. Nagrywa się?
Mhm.
Co?
Mhm.
Jeden zawodnik, jeden klient, Bud Light. Open it up. No nagrywaj komisyjne otwarcie.
Okej.
Nie za powerbanka.
Wow.
Dobra. Pierwsze powąchanie. Dobre. W sensie, no mógł chłopać 18 litrów tego na jakiejś imprezie bez problemu.
Takie basic.
Nie wiem, czy robiliśmy update, skusiliśmy się na auto za 40, zrobiliśmy update. Co dosłownie tam po drugiej stronie przed chwilą się stało i co robiliśmy przez ostatnie pół godziny?
Szukałam w dużej torbie, nie w małej torebce, tylko w dużej torbie zrobionego Instaxa. No i przypadkiem machnęłam, no tak, ale go nie znalazłam oczywiście.
Ja właśnie!
Przypadkiem machnęłam ręką i myślałam, że wbiłam palce jakby w twoją skórę.
Jezu, tak głęboko!
No właśnie coś mi nie pasowało, że jest taka miękka.
Ja tylko słyszałem takie plaśknięcie. No ale jemy go, jemy, wyczyściliśmy go.
Ale odratowaliśmy. Tak. I wyczyściliśmy mnie jak coś. Przyszliśmy na bajgle do S Bagel i wzięliśmy Morning Classics i wygląda pięknie i jest taki cieplutki.
Opening oficjalny.
Opening, tak.
Wow.
<gasps> Yummy! Jest pyszny.
Dobra, ja muszę to zjeść.
Jemy, to jest nasz trzeci dzień i potem będziemy płynąć na statuę. Przyszliśmy do biblioteki nowojorskiej, jakiejś mega dużej i totalnie nie mamy pojęcia, gdzie iść i chodzimy gdziekolwiek.
Nie, nie wiem, czy tu się zwiedza.
Nie wiem, nie mam pojęcia, gdzie jesteśmy.
Dobra.
Robimy test lejsów limonkowych.
Test. Hotel room.
Zapach. Ogólnie mają mega ładne opakowanie. Oni ja otworzyłam z drugiej strony, jestem zjebana.
Czy ty to otworzyłaś do góry nogami?
Pachną niczym.
Dobra, jestem mega ciekaw. Nie zrobiliśmy zdjęcia im zapakowanym.
Okej. Wracamy po krótkiej przerwie.
No komu się skończyło jeszcze.
Okej, jest mało, więc szybko daj swoją recenzję. Moim zdaniem spoko.
No mega, no. Dziwne jest to, że wkładasz to do buzi, myślisz, że to będą normalne chipsy, a to są takie limonki po prostu. No duże paczki tego bym raczej nie zjadł, ale...
Na kolację spoko.
Nie no, dobre są, no.